Gdzie zamieścić ofertę sprzedaży powypadkowego samochodu? Rozbity samochód możesz także sprzedać dzięki ogłoszeniu w internecie. Warto zamieścić je na znanym serwisie, żeby jak najwięcej osób zobaczyło Twoją ofertę. Gdzie najlepiej zamieścić ogłoszenie o sprzedaży samochodu po wypadku? Telefon pięćset osiem pięćset osiem pięćset trzydzieści dwa codziennie od ósmej do dwudziestej drugiej godziny. Zadzwoń lub wyślij ofertę na mail biuro małpa paulacar kropka p l. Przyjmujemy oferty ze zdjęciami wysyłane telefonicznie w postaci wiadomości M M S pod numerem pięćset osiem pięćset osiem pięćset trzydzieści dwa. Skup aut powypadkowych uszkodzonych osobowych ciężarowych motocykli i tak dalej. Skupowane roczniki dwa tysiące trzy dwa tysiące czternaście z terenu całego kraju i z zagranicy.